Cześć wszystkim, ja jestem Marcin z kanału motocyklem.net. W dzisiejszym odcinku recenzja, gdyż stałem się szczęśliwym posiadaczem, to znaczy czy szczęśliwym to się okaże po tym teście. Na pewno posiadaczem kamery 360 stopni. Jest to moja pierwsza kamera tego typu. Jest kilka opcji na rynku. Z racji tego, że niedawno była premiera kamery od GoPro, czyli GoPro Max. Tą też właśnie zakupiłem i tą dzisiaj będę testował dla Was. To co? Wchodzi intro i zaczynamy. Zacznijmy od rozpakowania tego cuda. Kamera jest trochę większa od zwykłej Hero. Zaopatrzona jest w dwa obiektywy, które właśnie pozwalają kręcić dookoła. Zobaczmy, co dalej mamy jeszcze w pudełku. Zabezpieczenia na obiektyw. Sztuk dwie, no bo i obiektywy dwa. Co tu mamy? Jeszcze jedne takie stałe zabezpieczenia. Jak widzicie, nie wiem, czy widać to tutaj, obiektyw jest dość mocno wypukły, więc na pewno te osłonki się przydadzą. No i co? Kabelek do ładowania, bateria do tego urządzenia i na koniec uchwyt, który jest tutaj wypukły, więc może pasować do na przykład kasku. Załadujmy zatem bateryjkę. Tu mamy też gniazdo ładowania i gniazdo na kartę microSD. Podobnie jak w siódemce i w ósemce, tą klapkę da się zdjąć, żeby można było podpiąć na stałe ładowanie. No oczywiście wtedy traci swoją wodoodporność. I to wszystko za jedyne 2399 zł. No mało to nie jest.
Aczkolwiek zobaczymy, jak się to wszystko sprawdzi. Przyglądnijmy się zatem, jakie funkcje oferuje nowa kamera GoPro Max. Posiada dwa tryby, tryb Hero i tryb 360. Tryb Hero pozwala kręcić tradycyjne wideo, tryb 360 pozwala kręcić filmy sferyczne. W obu tych trybach możemy kręcić timelapsy, wideo oraz robić zdjęcia. Zacznijmy zatem od tego, do czego ta kamera została stworzona, czyli od trybu 360 stopni. Zobaczcie na konkretnych przykładach, jak takie filmy kręci GoPro Max i jak takie filmy można obrobić. Tryb 360 pozwala nagrywać tylko w jednej rozdzielczości 5,6K w 30 klatkach. Te sceny zostały przetworzone przez aplikację GoPro App na Androida. Aplikacja pozwala nam przerobić film 360 na zwykły film. Kamera nagrywa nam całą sferę, a my w postprodukcji możemy określić, w którą stronę ma patrzeć oko kamery. O samej aplikacji GoPro App opowiem Wam na końcu tego filmu. Jak ten film wyglądał w oryginale, możecie zobaczyć w oddzielnym filmie. W prawym górnym rogu pojawi się właśnie teraz link do tego filmu, czyli do takiej nieobrobionej wersji. Kolejną funkcją są timelapsy. Tutaj na filmie pokażę time warpy. Również każdego z tych time warpów możecie zobaczyć w oryginalnej wersji 360 stopni. W prawym górnym rogu właśnie teraz pojawi się link do tego filmu.
Jeszcze parę słów o zdjęciach w trybie 360. No niestety na filmie nie mogę Wam ich pokazać, dlatego w opisie pozostawiam link, gdzie można sobie takie zdjęcia zobaczyć. Nie wiem, czy ktoś kiedyś z Was robił zdjęcia sferyczne telefonem. Ja wiele razy używałem tej opcji. No niestety nie wszystko się to tam schodziło. Tutaj efekt jest naprawdę genialny, nie ma żadnych tąpnięć na znaczy w ogóle nie ma składania obrazków z wielu, tylko jest jeden wielki obraz, który składa się na całą sferę. Także zobaczcie sobie w linku, jak takie zdjęcia wyglądają. A jak Wam podobał się tryb 360 stopni? Koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzu. Jak dla mnie efekt jest zadowalający. Myślę, że obrobiony materiał z kamery 360 stopni może mocno ożywić filmy. To oczywiście jeszcze nie koniec, bo pozostał nam do omówienia tryb Hero, także zobaczcie, jak kamera GoPro Max kręci w tym trybie. Przyglądnijmy się bliżej trybowi Hero. W trybie Hero możemy kręcić w dwóch rozdzielczościach: 1080 16:9 i 1440 4:3. Do obu tych rozdzielczości możemy ustawić 60, 30 lub 24 klatki na sekundę. W trybie Hero mamy dostępną również stabilizację Max Hyper Smooth, znaną z kamer Hero 7, czyli w wersji 1.0. Szkoda, że producent nie dorzucił nam już najnowszej stabilizacji Max Hyper Smooth w wersji 2.0, która pojawiła się w najnowszej GoPro Hero 8. Zobaczmy zatem, jak sobie daje radę kamera z wyłączoną stabilizacją i z włączoną stabilizacją. Jako pierwszy wyboisty odcinek drogi z wyłączoną stabilizacją Max Hyper Smooth. Zobaczcie zatem, jak to wygląda. Jak widać, są lekkie wstrząsy. Oczywiście można to wyciągnąć w postprodukcji. I ten sam odcinek drogi z włączoną stabilizacją Max Hyper Smooth. Tu jak widać GoPro idealnie redukuje wstrząsy. Zobaczmy jeszcze kawałek filmu na płaskim odcinku drogi.
W związku z tym, że w GoPro Max mamy dwa obiektywy, możemy się między nimi przełączać, nie przekręcając kamery. Minusem jest tylko tutaj to, że nie możemy tego zrobić podczas nagrywania. Możemy to zrobić tylko, gdy nagrywanie jest wyłączone, wtedy możemy przełączyć frontową kamerę na tylną i odwrotnie. Producent nie przemyślał tego. W trybie Hero dostępne mamy 4 obiektywy o 4 różnych ogniskowych. W trybie Hero, podobnie jak w trybie 360, dostępna jest funkcja Timelapse. Zobaczcie, jak wygląda Time Warp w trybie Hero. Zdjęcia w trybie Hero. No cóż, chętnie bym Wam je pokazał, ale uwierzcie mi, że naprawdę nie ma co pokazywać, bo rozdzielczość to jest jakiś żart. 5,6 megapiksla, co nam daje rozdzielczość 2700 na około 2000 pikseli. Nie wiem, do czego można wykorzystać takie zdjęcia. Widać po prostu na nich piksele i ziarno. Więc jeżeli chcielibyście tą kamerę kupić do robienia zwykłych zdjęć, to nie polecam, bo ona się kompletnie do tego nie nadaje. Chwilę temu oglądaliśmy materiał 360 stopni, już obrobiony przez aplikację GoPro App na Androidzie i teraz chciałbym Wam pokazać, jak wygląda ta aplikacja i jak taki film stworzyć. Ok, przyjrzyjmy się zatem aplikacji GoPro, która ma ponoć dobrze współpracować z urządzeniem GoPro Max. Niestety testowałem to już i muszę Wam powiedzieć, że nie do końca to działa. Dobrze, weszliśmy teraz w media, znalazłem plik, który mnie interesuje. Musimy go teraz zapisać do aplikacji.
Pliki są duże, więc trwa to dość dłuższą chwilę. Ok, wchodzimy teraz do galerii w aplikacji. Tutaj mamy ściągnięty już film. Klikamy w niego, a następnie otwieramy go do edycji. Ok, tu na dole mamy timeline, który możemy sobie przesuwać. I teraz tak, możemy sterować kamerą zaznaczając klatki kluczowe, czyli keyframe'y. I teraz tak, zacznijmy od tej pierwszej klatki, klikamy ten środkowy kółeczko. Ok, tak niech wygląda pierwsza klatka. Przesuwamy oś czasu, żeby znaleźć kolejną klatkę. O, niech to będzie taka klatka. Klikamy w kółeczko i jedziemy dalej. Skupmy się teraz może na Fiacie 500. Zaznaczamy klatkę kluczową. Przesuwamy timeline. Odsuwamy troszeczkę obraz i idziemy dalej. Tu troszeczkę obraz wyprostujemy. Zrobimy teraz najazd kamery na chwilę na mnie. Można też tu zrobić taki efekt jakby chodzenia po kuli ziemskiej. Musimy maksymalnie oddalić. O, coś takiego. Tu dajmy. I tutaj ostatni. Może jeszcze troszkę dalej. I na koniec wróćmy do widoku takiego. I to damy tu. Możemy to też jeszcze przenieść.
O, tutaj gdzieś damy. Move. OK. Teraz możemy wrócić do początku i obejrzeć cały ten filmik. No i wygląda to bardzo dobrze. Ok. Jak już mamy ten filmik gotowy, naciskamy Done i renderujemy wideo, które stworzyliśmy. Ok. Render successful i możemy obejrzeć gotowy film. Czasem przy wcześniejszych próbach zdarzało się, że aplikacja się zawieszała, szczególnie przy tym renderowaniu lub przy oznaczaniu tych keyframe'ów nagle robił się czarny ekran. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Coś mają w tej aplikacji na Androida niedograne. Jeszcze chciałbym wspomnieć o jednej aplikacji, która wyszła na Windowsa. Nazywa się GoPro Max Exporter. Pozwala nam przetwarzać pliki z rozszerzeniem 360 na pliki jakieś bardziej ludzkie, czyli tam MOV czy MP4. Zobaczcie, jak to wygląda.
Zacznijmy od tego, przynajmniej ja tak zawsze robię, że wyjmuję z kamery kartę microSD i wczytuję sobie wszystko na dysk. No i teraz zobaczcie, jak to się zachowuje, gdy mam zgrane pliki na dysk. Tu mam przygotowany jeden plik. Jak widzicie, typ 360 file z rozszerzeniem 360. Jak widać, dopasowywuje nam ikonkę do programu GoPro Max Exporter. No i spróbujmy ten plik zaimportować. No i tu się zaczyna, słuchajcie, ząg, z którym naprawdę dość długo się męczyłem, bo nie wiedziałem, jak zaimportować te pliki. No i proszę bardzo, GoPro Max Exporter wyrzucił nam błąd, że musimy importować pliki tylko z rozszerzeniem 360. Tutaj macie nazwę tego pliku. Jest z formatem 360, więc nie bardzo wiadomo, o co tu chodzi. Dopiero po jakichś 2 godzinach doszedłem do sedna sprawy, a mianowicie import files to get started znaczy ni mniej, ni więcej, tylko import z urządzenia GoPro. Czyli jeżeli to samo zrobimy importując pliki bezpośrednio z kamery, to jak najbardziej jest to możliwe. Oczywiście generalnie cały ten program jest dość mocno niestabilny. Lubi się zawieszać podczas importu. Wyskakują jakieś dziwne błędy, że aplikacja przestała działać. Ok, mamy ten plik. Startujemy przetwarzanie. Ok, plik się zaczął przetwarzać. Potrwa to pewnie dość dłuższą chwilę. No nic, nie będę tego tutaj pokazywał. Generalnie te przetworzone już pliki możemy śmiało otwierać w innych programach typu Adobe Premiere i obrabiać je według własnego uznania.
Kilka słów jeszcze o dźwięku. Mamy kamerę 360 stopni, więc dobrze by było, żeby i dźwięk zbierał w 360 stopniach. I tak właśnie zbiera. Producent pomyślał o tym, żeby zainstalować w kamerze dookoła niej 6 mikrofonów. Także dźwięk jest naprawdę dobrej jakości i nawet przy jakimś tam lekkim wietrze nie słychać trzasków. Podsumujmy zatem, co jest fajne i co jest niefajne w kamerze GoPro Max. Zacznijmy może od tych niefajnych rzeczy, czyli to, co mnie niemile zaskoczyło podczas korzystania z niej. Pierwsze co to aplikacje. GoPro App na Androida niestety nie jest stabilna. Nie wiem jak na iOS-a, ale czytałem, że tutaj jest o wiele, wiele lepiej. Kolejna aplikacja na Windowsa, GoPro Exporter, podobnie. Nie jest stabilna, lubi się zawiesić, więc mam nadzieję, że producent poprawi te aplikacje i one będą działać dobrze, no bo umówmy się, że cena 2399 zł, no raczej powinno to wszystko <laughs> działać. No. Może to być irytujące. Kolejnym minusem są zdjęcia w trybie Hero. Ich rozdzielczość to jest jakiś naprawdę żart. Myślę, że lepiej by było wyłączyć tą funkcję w ogóle i nie pisać o niej, że taka funkcja jest, bo jeżeli ktoś pójdzie do sklepu i kupi sobie tą kamerę i z nadzieją, że Będzie miała ona 16,6 megapiksli, tak jak jest napisane na opakowaniu. No, oczywiście takie zdjęcia ta kamera robi, ale dotyczy to trybu 360 stopni, także no może wyjść, może ze sklepu to jeszcze nie wkurzone, ale podczas użytkowania myślę, że można się nieźle wkurzyć. Rozczarowywujący może być też sam tryb Hero. No, niestety nie działa on tak jak w GoPro 7 czy w GoPro 8, nie pozwala kręcić w 4K. Maksymalnie to jest 1080 w 16,9 i 1440 w 4:3. No. Okej, można to robić w 60 klatkach maksymalnie, ale no nie spodziewajcie się, że tryb Hero będzie działał w tej kamerze jak w zwykłej Hero 7 czy 8. Przejdźmy zatem do plusów. No, największym plusem tej kamery jest to, do czego ona została stworzona, czyli kręcenie filmów w 360 stopniach. Tutaj naprawdę sprawdza się bardzo dobrze. W połączeniu z aplikacją mobilną, którą <laughs> mam nadzieję poprawią, też daje nam bardzo dużo opcji i możliwości obróbki tego filmu już z poziomu telefonu. Dzięki temu na pewno oszczędzamy dużo czasu, mając gotowe filmy już do kolejnej postprodukcji. Timelapsy, no tutaj działa to podobnie jak tryb wideo, tyle że jest przyspieszone, więc no fajnie, że taka opcja jest. Myślę, że też się przyda. No jeżeli chodzi o zdjęcia, to tutaj naprawdę tryb 360 stopni robi te zdjęcia genialne. Tak jak mówiłem wcześniej, mam porównanie z robieniem tego typu zdjęć telefonem. No jest tutaj niebo a ziemia. Czy jestem zadowolony z zakupu? Myślę, że tak. Myślę, że kamera GoPro Max i tryb 360 wprowadzi sporo ciekawych ujęć w moich filmach podróżniczych. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostaw łapkę w górę. Ja tymczasem będę się żegnał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Czuj, czuj, czuwaj.